Siemanko, w dzisiejszym odcinku kupujemy na naszej świnki morskiej, której jeszcze nie ma, ale ją kupimy. Kupujemy jej różne rzeczy i to będą głównie jedzonko dzisiaj. Dzisiaj przysmaki, dobra. Zobaczymy sobie nowości, jakieś promocje. Ale super, ale różne. No dobra. Ja już oglądałam sklep Pik, ale jakby no. Dobra, to wejdziemy sobie w spiżarnię i no. Ja tu mam włączone sortowanie od najtańszego. Będziemy kupowali dzisiaj dużo rzeczy. Dobra, weźmiemy głóg, bo to sobie dosypuję różne ten. Ostropest. Co to jest ostropest w ogóle? Dobra, kupię, ale bo słyszałam, że to jest bardzo dobre dla świnek. Takie jakieś ziarenka jakby. Aha, czyli no. Dobra. To zobaczmy następny. Aha, Game Changer, czyli groszek w płatkach, coś co wszyscy lubią. Wszystkie w sensie świnki. No dobra, suszone owoce one też lubią. To wezmę. No i coś na przegryzkę takiego twardszego, no to gryzaczki z wiesiołka. Dodajmy go do koszyka. No dobra. Dalej weźmiemy sobie... Chyba weźmiemy buraczka. Dobra, wziąłem buraczka. Coś jeszcze? Ile mamy już? Aha, bo dzisiaj mamy kwotę 50 zł, więc no. Czekajcie, ja już wziąłem buraka suszonego, nie wiem. Dobra, pasternak. Ja wzięła jeszcze mieszankę. No i chyba tyle. Ale jeszcze jakąś zabawkę im kupię. W sensie jej. Dobra, wszystkie z tej kategorii. Dobra, na początku sobie troszkę pooglądam.
Dobra. Już są mega drogie. Chyba kupię jej taką piłkę, tą dużą. Nie jestem pewna. No, chyba. No tak, dobra. No. I mi zostało tylko. Aha, bo za dużo jest, dobra. Musimy się trzymać ściśle. To weźmiemy. Weźmiemy głóg, wyrzucimy, bo to jest najtańsze. Dobra. To mi zostało tylko.